IODA z tytułu wykonywanego zawodu będzie wchodził w konflikty w firmie, choćby z dyrektorami czy osobami odpowiedzialnymi za realizację planów sprzedażowych czy różnych innych dziedzin, ze względu na to, że RODO często postrzegane jest jako hamulec zatrzymujący takie czynności, jakąś część zbędną, takie tam RODO z RODO. Natomiast jak bardzo ważne jest to, żeby tych konfliktów IODA nie przegrywał zarówno nie tylko dla IODY, ale również dla pracownika, to teraz właśnie wyjaśnię. Teoretycznie przepisy, jak i wypowiedzi UODO podkreślają, że IODA w zakresie swoich obowiązków tak ma być w stanie wykonywać obowiązki i zadania w sposób niezależny. W celu tego zapewnienia mają być spełnione określone zagadnienia, w tym na przykład zakaz wydawania instrukcji i unikanie konfliktów interesów przez IODę. Na tych dwóch zagadnieniach skupimy się najbardziej, ponieważ pokażę, jak działa mechanizm, który jest zgubny dla inspektorów, jak i dla pracowników, którzy operują na danych osobowych. Aby to dokładnie wyjaśnić, musimy nawiązać do modelu cybernetycznego wymyślonego przez pana profesora Mazura, który określił, że w każdym systemie sterowania, czyli w firmie, jest postulator, optymalizator i realizator. Postulator to jest ten, który wskazuje cele, a optymalizator to ten, który wskazuje sposoby osiągnięcia tych celów. Tak, realizator to jest ten, który to wykonuje. Na schemacie blokowym widać wyraźnie, że postulator wpływa na realizatora i na optymalizatora wzajemnie, ale to jest charakterystyczne, między realizatorem a optymalizatorem nie ma zależności energetycznej. Pozwoliło to w firmie określić 8 grup zawodowych, które mają wpływ na procesy przetwarzania, w tym przetwarzania danych osobowych. W zależności od tego, czy ktoś postuluje, optymalizuje, czy realizuje, jest zapisywany dla tej grupy. Typowe postulanci to są zarządy, rady nadzorcze. Natomiast gdzie w tym systemie będą osoby, które są na jednoosobowej działalności gospodarczej, a więc będą postulować, optymalizować i realizować, czyli spełniać wszystkie te czynniki ze względu na charakter właśnie jednoosobowej działalności gospodarczej, przypisywanej do tej pory rzemieślnikom. Artykuł był pisany trochę wcześniej, zanim taka działalność powstała, stąd jedno takie ograniczenie i wyjaśnienie. Natomiast skupmy się, gdzie będzie nasz inspektor ochrony danych. Bardzo często w wielu firmach IODA skupia się na samej postulacji, czyli po prostu pokazuje cele, jakie mamy osiągnąć, pozostawiając resztę w spokoju. Jest to bardzo duże, nagminne, czyli tak zwany doradca, często nazywany doradca szyderca, bo on zawsze coś tam ma do tego, co chcemy sobie zorganizować, więc ludzie bardzo źle podchodzą do takiego układu.
W wielu przypadkach bardziej byłoby zastosowane, żeby był nie tylko postulatorem, ale również optymalizatorem, czyli pokazywał, jak jego cele mają być zrealizowane, czyli celem głównym to jest przestrzeganie RODO. Musi powiedzieć jak, czyli na przykład wydać sugestie. I to byłaby połowa sukcesu, gdyby już tak robił, bo przynajmniej coś by wskazywał i ludzie by się zastanawiali. Natomiast idealnym rozwiązaniem jest spełnienie czwartej grupy, czyli postuluje, optymalizuje i realizuje. Ale tu główna uwaga, realizacja odbywa się poprzez współuczestnictwo i doradzanie w tym przedsięwzięciu. Czyli nie tylko postuluje cele, jakie mają być osiągnięte jako niezależna osoba, pokazuje jej sposoby przez wydanie sugestii czy różnych innych rozwiązań, ale również współuczestniczy w realizacji tego projektu. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żeby nie wykonywał tych czynności, tylko na przykład uczestniczył, kiedy wykonują analizę ryzyka i doradzał ludziom od razu, bo i tak musi to potem oceniać, żeby po prostu podpowiadać, czy robią test balansu, czy wykonują ocenę skutków dla ochrony danych osobowych. To bardzo upraszcza obieg, a ludzie wtedy się dodatkowo dokształcają, bo też realizuje cele szkoleniowe, wyjaśniając szczegóły. Konflikt IODY z otoczeniem objawia się tym, że osoby wpływowe, mające wpływy oficjalne i nieoficjalne, tak zwane zakulisowe, starają się zrealizować proces realizacji IODY do roli nadzorcy lub robotnika, czyli optymalizuje i realizuje, czyli pokazuje jak i sam sobie to robi, czyli uczestniczy w pełni, lub nawet tylko robi. To jak takie zjawiska się objawiają, żebyśmy się mogli zorientować w praktyce, że są niekorzystne warunki do przestrzegania RODO. No nie dopuszcza się IODY do przetwarzania danych osobowych. Polega to na tym, że na przykład, nie wiem, pion finansowy wymyślił sobie monitoring ekonomiczny, stwierdził jednoznacznie, że nie przetwarzają tam danych osobowych i IODA nie może tego kontrolować, w ogóle nie ma nacisku, w ogóle nie ma o niczym rozmowy, nikt nie przetwarza danych osobowych, co jednoznacznie eliminuje inspektora ze sprawdzenia, czy faktycznie tak jest, a niektórzy podejrzewają, że jednak jest inaczej, więc wykorzystuje to wpływ. Oczywiście wyjdzie coś takiego na audycie, ale audyt się robi raz do roku albo po prostu robi się go pobieżnie. Zakaz wydawania instrukcji. No jak ten zakaz się łamie? No w bardzo prosty sposób.
IODA na przykład kontroluje osobę nadającą uprawnienia w systemie informatycznym. Ta osoba, widać ewidentnie z rozmowy i z faktów, które stwierdził inspektor, nadaje zbyt szerokie uprawnienia, nie kontrolując tego, no to wywołuje konflikt polegający na tym, że przychodzi do niego z pretensjami, potem żąda, a co mi za to grozi? No inspektor zgodnie z rozporządzeniem wyjawia, co żąda, czyli przeważnie chodzi tutaj o kary, w tym kary finansowe, no a potem leci do przełożonych i mówi, że on ją straszy, tak, że ją mobbinguje. Nawet jest gotowy napisać, że był mobbingowany przez inspektora. No, teoretycznie nie ma żadnej zasadności, bo między inspektorem a żadnym pracownikiem nie ma podległości i on nie może powiedzieć tego ukarajmy czy nie, bo to jest rola administratora, ale takie sytuacje konfliktowe się zdarzają. No i wtedy przychodzi bezpośredni przełożony inspektora, niekoniecznie to musi być prezes, i naciska, że jak nie skończysz, no to ci tu zrobią postępowanie o mobbing, no po co ci takie rzeczy, no i on po prostu ewidentnie wydaje mu się instrukcję w sposób zakulisowy. A jak unikanie konfliktów interesów? No bardzo prosto, mamy załóżmy pion kadrowy, nie radzi sobie z jakimś testem balansu, no to naciska, że oni tego nie potrafią zrobić, coś tam próbowali, jakiś początek, no i najlepiej niech to zrobi inspektor. No inspektor nie może zrobić testu balansu, bo jeśli on go zrobi, a potem jak ma go skontrolować? To jest klasyczny konflikt interesów. Może uczestniczyć, może pomagać, ale nie może zrobić za kogoś. Więc jeżeli po prostu dąży się do tego, że to niech sobie to inspektor zrobi i to wprowadzi, to ewidentnie mamy konflikt interesów i wprowadzanie jego w błąd, czyli mamy tutaj sytuację konfliktową mającą na celu wpłynąć na działanie inspektora. No to jaki to ma wpływ na zwykłego pracownika, czyli nas szarych żuczków wykonujących swoje obowiązki, w tym przetwarzający dane osobowe? No taka sytuacja konfliktowa z inspektorem. Przede wszystkim daje to możliwości i szansę wpłynięcia na inspektora ochrony danych, czyli pozwala przetwarzać dalej z naruszeniem praw i wolności tych osób, bo przeważnie o to tutaj chodzi. Jeżeli ktoś nadaje zbyt dużo uprawnienia w systemie informatycznym, to osoba narusza zapisy artykułu 5 RODO i oczywiście z tego będą potem konflikty, kary i UODO będzie się rozprawiać z takimi firmami. Dalej w trójkącie nadużyć, tak, daje to zachętę i możliwość wydawania presji, tak, czyli dyrektor jakiegoś biura pójdzie do bezpośredniego przełożonego inspektora Zachęcony faktem, że złożył skargę, bo on tam kogoś mobbingował, tak? Niewiele przełożony, niewiele się zastanawiając, on mobbingował, no bez przesady, że to jest w ogóle nieracjonalne, się nie zastanawia, ale wywołuje presję, czyli automatycznie ten przełożony będzie miał zachętę i presję wywoła na swoich podwładnych, że RODO to się nie przejmujcie, róbcie tak jak ja wam mówię, a tamto RODO z RODO to niech sobie tam jest. No i racjonalizuje postawy, bo jak pracownik się zachowuje, wyżsi przełożeni i wszyscy. No jest jakiś tam inspektor, coś tam dziurka, jakieś srebelki, nikomu nie zależy. No to racjonalizujemy postawy na zasadzie, no skoro tak przestrzegają, to tak robimy, tak? A jak postępuje pracownik, który dalej będzie miał nadużycia? No wychodzi z prostego założenia, że jeżeli ja wiem, że źle robię, tak? Nadaję uprawnienia zbyt szerokie, ale pójdę, wywołam konflikt, tak? Poskarżę się, że mnie straszył karami, chociaż sam o tę karę pytałem, tak? No to IODA mi odpowiedział, no bo miał taki obowiązek, ale go potem poskarżę, że on mnie skarżył, no konfrontacji nikt nie zrobi, bo te kilka osób tak się pójdzie poskarżyć. No i co ten biedny inspektor ma zrobić? No przechodzi on do defensywy, tak? No to naciskają na niego, że będzie już tutaj miał sprawy mobbingowe, odpuść sobie ten temat, albo zostaw ten temat, zajmij się czym innym. No i efekt jest taki, że wszyscy przetwarzają, czyli dochodzi do nadużycia, bo jeżeli występuje konflikt, to zawsze związany z tym, że ktoś nie przestrzegał RODO albo szedł w kierunku nieprzestrzegania RODO, co będzie skutkować. I naciski na inspektora generują ogólnie postawę negatywną. No to jak to rozwiązać? No rozwiązać to przede wszystkim tym, że jeżeli inspektor wchodzi z kimś w konflikt, to trzeba dokładnie wniknąć na tym, czym ten konflikt polega. A przede wszystkim nie wchodzimy w relacje interpersonalne, czy ktoś kogoś straszył, bo inspektor nikogo nie może straszyć i nikomu nic nie może zrobić, bo on jest tylko od informowania i nikt nie może powiedzieć, że kogoś mobbingował, bo powiedział mu, jaka kara mu grozi, bo on po prostu ma obowiązek go poinformować o tym, że jak nie będzie przetwarzał, jak przetwarza dane szczególne, to zgodnie z artykułem 107 ustawy o ochronie danych osobowych podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. No taki jest po prostu przepis. On ma po prostu o obowiązkach i konsekwencjach niespełnienia pewnych przepisów poinformować, tak? Więc po prostu informuje o tym. No zgodnie też z przepisami, jeśli pracownik łamał świadomie, to tak, to podlega karze i zwrotowi strat, jakie poniósł pracodawca, czyli na przykład dostał karę finansową w pełnej wysokości, tak, bo on to robił świadomie. Na przykład ukradł bazę danych, był informatykiem, skradł całą bazę danych z danymi osobowymi i sprzedał ją na czarnym rynku. No to po prostu Pracodawca będzie żądał od niego zwrotu kary, jaką dostał od UODO, no bo on to po prostu zrobił. A jak rozstrzygnąć ten konflikt? No najlepiej po prostu zapewnić temu inspektorowi pewną niezależność. I tutaj na przykład wielką przewagę mają inspektorzy ochrony danych osobowych, którzy są emerytami. O dziwo. Dlaczego? Dlatego, że na emeryta nie można wywołać presji finansowej, bo on ma już zarobki. Z drugiej strony pracodawca może się w ten sposób wykazać, że ten inspektor jest niezależny finansowo i nie ma już takiego nacisku, że zabierzemy mu premię, że nie będzie pracował, a może go zwolnimy, a coś tam, a coś tam, coś tam. Nie ma takiej presji. Takiej presji na pewno ulegają inspektorzy, którzy nie mają tych uprawnień, ale no wtedy rozwiązania trzeba przyjąć troszeczkę inne, a ścieżka dowodowa jest dużo łatwiejsza. Pamiętajmy, że UODO naciska na dowodowanie, że nie naciskaliśmy na inspektora. Jest to bardzo duże, nawet chyba w tym roku w swoich celach przeznaczyli, że będą sprawdzać, czy na inspektorów były naciski, czy byli suwerenni, czy na przykład nie zwalniano ich z tytułu spełnienia tych obowiązków, albo zabierano mu premii, albo pracownicy nie naciskali i wtedy ktoś inny naciskał. O tym pamiętajmy.